Hejka, przychodzę dzisiaj do Was z nowym podcastem i będzie to podcast z serii Życie i twórczość pisarzy. I stwierdziłam, że spróbuję swoich sił w nagrywaniu podcastu, bo ostatnio bardzo mi ten format odpowiada. Na kanale są dwa filmiki o życiu i twórczości Agaty Christie i Artura Conana Doyle'a. Jeżeli jesteście zainteresowani, to polecam, bo oboje mieli bardzo ciekawe biografie. Natomiast dzisiaj zajmiemy się George'em Eliotem. I tak sobie pomyślałam, że jeżeli ten format by Wam się spodobał, to takie podcasty mogłyby się pojawiać w piątki wieczorem koło godziny siedemnastej, osiemnastej. Także zobaczymy, jak mi pójdzie i czy będzie Wam się podobało. A teraz zapraszam Was do słuchania. Pewnie część z Was wie, że George Eliot była kobietą i miała na imię Mary Ann Evans. Jeżeli chodzi o to, dlaczego warto posłuchać o jej życiu, to pewnie mogłabym tu przytoczyć jakieś suche fakty, jak to, że była prekursorem powieści psychologicznej, ale mnie w jej życiu najbardziej podobało się to, jak samodzielne i odważne decyzje podejmowała w świecie zdominowanym jednak przez mężczyzn i to, że czytając o niej miałam nieodparte wrażenie, że żyła według zasady moje życie, moje decyzje. Do powstania tego odcinka zainspirował mnie prolog w książce Miasteczko Middlemarch napisany przez jej tłumaczkę Annę Przedpełską-Trzeciakowską, której nazwiska trochę łamią język. Prolog naprawdę jest świetny, bardzo fajnie napisany i wydaje mi się, że pomaga łatwiej wejść w tą książkę. A jeżeli chodzi znowu o ciekawostki związane jeszcze z George Eliot i jej wpływ na literaturę współczesną, to do grona jej wielbicieli zalicza się J K Rowling i w Harrym Potterze znajdziemy taki mały hołd dla pisarki, ponieważ mama Harry'ego, Lily Potter, na panieńskie nazwisko miała Evans i J K Rowling powiedziała, że to właśnie na cześć George Eliot czy Mary Ann Evans. Dobrze, przejdźmy już do jej życia. Urodziła się w hrabstwie Warwick dwudziestego drugiego listopada tysiąc osiemset dziewiętnastego roku i zawsze szukam odniesień do ich twórczości, do twórczości osób, o których mówię, i właśnie podobno hrabstwo Warwick było tłem wydarzeń w jej książkach. Urodziła się w rodzinie wielodzietnej, miała czwórkę rodzeństwa, jej tata Robert Evans był zarządcą Arbury Hall. Poszła do szkoły w wieku pięciu lat i podobno była uznawana za bardzo inteligentną. Co prawda nikt nie przewidywał dla niej kariery akademickiej, ale wydaje mi się, że ona też jej nie potrzebowała, ponieważ sama zgłębiała tematy teologiczne, filozoficzne, władała kilkoma językami, więc chyba możemy śmiało powiedzieć, że była dobrze wykształcona. Jeżeli chodzi o wiarę, to jej tata był protestantem i w jej domu dość dużą wagę przykładano do pobożności. Zresztą podobnie było we wszystkich szkołach, do których chodziła i podobno Mary na początku stosowała się do zasad wiary, chodziła do kościoła, była osobą porządną i pobożną. Natomiast w trakcie jej życia dość mocno się to zmieniło. Znaczy dalej była osobą porządną, ale chyba nie była już w ogóle osobą mm, pobożną. Po śmierci jej mamy zaczęła zajmować się domem swojego taty, opiekowała się z nim, nim i razem z nim w tysiąc osiemset czterdziestym pierwszym roku wyjechała do Coberty, które było pierwowzorem miasteczka Middlemarch. Tam poznała Charlesa Braya. On był producentem wstążek, cóż za fascynujące zajęcie, ale oprócz tego był wolnomyślicielem i dzięki niemu i jego żon, żonie Mary zaczęła właśnie obracać się w kręgach intelektualistów. Dość mocno to na nią wpłynęło. Była potem zwolenniczką Augusta Comte, racjonalizmu i pozytywistycznego liberalizmu. Sama też, tak jak mówiłam, studiowała filozofię i teologię, co doprowadziło do tego, że stała się agnostyczką i całkowicie odrzuciła wiarę. Spotkało się to z dość gwałtownymi protestant- protestantami, <laughs> pro-, protestami jej taty, protestanta. I generalnie doszli do pewnego kompromisu, że Mary będzie chodziła do kościoła, będzie z nim mieszkała do śmierci, ale w zamian za to może sobie myśleć, co chce. No nie wiem, czy to był taki kompromis, no ale z drugiej strony jak na tamte czasy, no to chyba i tak dużo można powiedzieć, że osiągnęła. Tata umiera w tysiąc osiemset czterdziestym dziewiątym roku i zostawia jej sto funtów w spadku. To chyba nie jest dużo, natomiast już daje jej jakąś nadzieję na samodzielność, ponieważ jej brat uważa, że ona przeprowadzi się do niego, no i będzie prowadziła jego dom, co wydaje mi się dość mocno przypomina Anię z Zielonego Wzgórza, a życie Maryli i Mateusza chyba nie było zbyt fascynujące. W każdym razie naszej Mary udaje się uniknąć takiego losu i zaczyna się zastanawiać, co ze sobą dalej zrobić. W zimie tysiąc osiemset czterdziestego dziewiątego roku wyjeżdża do Genewy i tam jej portret maluje François d'Albert Durand. <laughs> Te nazwiska mnie dzisiaj naprawdę <laughs> nękają, jak na pierwszy podcast. W każdym razie tutaj musimy się na chwilę zatrzymać i musimy zrobić taki mały, taką małą wstawkę, ponieważ podobno George Eliot nie była zbyt urodziwą kobietą i wręcz niektórzy mówili o tym, że była brzydka. I powiem wam szczerze, że jak na początku o tym słuchałam, to byłam mocno oburzona, że w ogóle się o tym wspomina, no bo czy ktoś tak naprawdę wspomina, jak urodziwy był Charles Dickens? Nawet o tym nie wiemy. <laughs> Natomiast tutaj dość Dość często właśnie, jeżeli czytamy o Mary, to właśnie przejawia się to, że była osobą brzydką. Zresztą tutaj macie jej rysunki, jej portret, więc możecie sami to ocenić. Mi osobiście się wydaje, że na rysunkach każdy nie wygląda najlepiej, szczególnie takich ekspresyjnych, które mają za zadanie podkreślić każdą naszą zmarszczkę. Natomiast na portrecie wygląda już dość uroczo, jest młoda. W każdym razie wydaje mi się, że ma taką nietypową urodę, ale jednak wydaje się na tym portrecie mi osobiście dość wdzięczna. A mówię wam o tym dlatego, że mm, potem przeczytałam, że to miało wpływ też na jej twórczość, na to, w jaki sposób opisywała kobiety, jaki stawiała nacisk na to, że są różne typy urody, więc stwierdziłam, że no jednak trzeba o tym wspomnieć, żeby no tutaj szuka-, szukając inspiracji jej do twórczości, no to jest to dość ważny element. Podobno unikała fotografowania się i unikała portretów. Od dość młodych lat to był problem i właśnie martwiono się, że nie wyjdzie za mąż, a wiadomo, że wyjście za mąż jest najważniejszym powołaniem kobiety i co tam, że jej powieści są czytane jeszcze dwieście lat później, skoro nie wyszła za mąż. Tak czy inaczej miało to jakiś wpływ na jej twórczość, więc o tym wspominam, chociaż no trochę wydaje mi się oburzające to, że o tym rozmawiamy. Ale jak widzicie, ja też tego nie pominęłam, no bo skoro wpływa to na jej książki, no to myślę, że warto jest o tym wspomnieć. W styczniu tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego pierwszego roku decyduje się na przeprowadzkę do Londynu i tam zamieszkuje u państwa Chapman. Ta historia jest dość zabawna, ponieważ John Chapman miał żonę i kochankę, obie o sobie wiedziały, natomiast chyba poczuł się zauroczony panną Evans, a na pewno panna Evans była zauroczona nim. Natomiast żona i kochanka chyba uznały, że to nie Turcja <laughs> i że nie może mieć żony i dwóch kochanek. W związku z tym Mary wróciła z powrotem do Coberty, a później ponownie udała się do Londynu, ponieważ John Chapman kupił gazetę The Westminster Review i zaproponował jej, żeby została cichym wydawcą, natomiast no, on byłby tą osobą reprezentacyjną. Może wam się to wydawać trochę oburzające, bo ona wykonywałaby całą ciężką pracę, a on tak naprawdę chodziłby po salonach i chwalił się, jaką ma dobrą gazetę. Niemniej jednak była to jak na tamten czas dość atrakcyjna oferta, ponieważ nawet w, tych, w tym świecie intelektualistów kobieta nie była jeszcze do końca uznawana za kogoś, kto podołałby roli redaktora. Raczej jeżeli chodzi o karierę, to bardziej stosowną pracą dla kobiety była guwernantka. <laughs> Natomiast y, podobno w czasach, kiedy to właśnie Mary była redaktorem The Westminster Review, to ta gazeta przechodziła swój złoty czas i podobno była bardzo poczytna. Dzięki Chapmanowi poznała Herberta Spencera i razem spędzali dużo czasu, chodzili razem do teatru, mieli dużo wspólnych zainteresowań. Po Londynie już nawet chodziła plotka, że zostali narzeczeństwem, natomiast Herbert podobno powiedział, że ona nie pociąga go fizycznie, ale za to poznał ją z George'em Lewisem, który stał się jej późniejszym partnerem. I właśnie jeżeli chodzi o George'a Lewisa, to muszę powiedzieć, że ta historia też jest bardzo zaskakująca, jak na czasy konwenansów, to wszyscy tutaj mieli bardzo ciekawe stosunki rodzinne, ponieważ George miał żonę, z którą miał trójkę dzieci, a ona była w związku z jego przyjacielem, pomimo że była jego żoną, i urodziła temu drugiemu mężczyźnie czwórkę dzieci, które George uznał jako swoje. Nie mógł się z nią rozwieść, dlatego że był podobno <laughs> zwolennikiem otwartych związków i przez to, że uznał dzieci z innego związku, to nie mógł uzyskać rozwodu cywilnego, więc razem z Mary musieli żyć w nieformalnym związku, co naprawdę oburzyło opinię społeczną, jak również w znacznym stopniu pogorszyło relacje Mary z jej rodziną. Jej brat Isaac, kiedy dowiedział się o tym, że oni nie są w formalnym związku, ponieważ ona wysłała do niego list, mówiąc, że od tej pory ma się do niej zwracać pani Lewis, że właśnie doszło do tego, że jest w związku, on to sprawdził, że to nie jest związek formalny, to nie jest małżeństwo i całkowicie się od niej odciął. Zresztą bardzo dużo osób w kręgach towarzyskich zrobiło to samo. No i dość mocno ograniczyło to grono znajomych Mary Ann. Oczywiście bardziej się to odbiło na niej niż na George'u. Uciekli na początku do Niemiec, kiedy cała wrzawa ustała, wrócili z powrotem do Londynu i George był podobno osobą, która w dużej mierze zmotywowała ją do pisania, dlatego że nie była zbyt pewna siebie, co wydaje mi się, że no nie jest bardzo dziwne w czasach, w których uważano powszechnie, że kobieta nie jest w stanie napisać książki, albo że ta książka będzie gorsza niż taka napisana przez mężczyznę. Nie było chyba jeszcze wtedy za bardzo takiej girl power, tak mi się wydaje, że kobiety bardziej <laughs> sobie mierzyły długość spódnicy od um, ziemi, czy na pewno zasłania kostki, niż jakoś zachęcały się do pracy i twórczości. W każdym razie Mary poznała George'a i to on ją do tego pisania zachęcał.
I pierwszą, pierwsze trzy nowele, które wydała, Sceny z życia duchownych, otrzymały bardzo dobre opinie i recenzje, a w zasadzie chyba w tamtych czasach to się nazywało recenzje, od krytyków, od publiczności. No i ona swoją twórczość wydawała pod tym pseudonimem, który znamy, czyli George Eliot. Wzięła imię męża i nazwisko wybrała takie, żeby dobrze brzmiało, żeby było łatwe do wymówienia. Muszę powiedzieć, że bardzo ładny sobie ten pseudonim wybrała. I miało to dwa powody. Właśnie to jedno, o którym mówiłam, że kobiety jeszcze za bardzo nie mogły wydawać swoich książek. Był, była duża szansa, że jeżeli wydawca zobaczy, że autorem jest kobieta, to tą książkę z góry odrzuci. Ale również wydawała pod pseudonimem ze względu na to, że w kręgach towarzyskich nie była zbyt zrozumiana i nie chciała, żeby jej twórczość była oceniana przez pryzmat tego, jak myśli o niej opinia publiczna. Trwała jednak w wolnym związku i no, w tamtych czasach było to dla wielu bulwersujące. Napisała sześć powieści: Młyn nad Flosą, Silas Manner, Romola, Felix Holt, Miasteczko Middlemarch i Daniel Deronda. Chyba największą popularnością cieszy się Miasteczko Middlemarch. Ta książka też była inspiracją dla wielu i bardzo wiele znanych postaci ją um, chwaliło, między innymi Freud, Virginia Woolf czy wspomniana wcześniej J K Rowling. Freud podobno powiedział, że ta książka po- pomogła mu zrozumieć swoje <laughs> małżeństwo. Wracając jeszcze na chwilę do tych trzech noweli, które zapoczątkowały jej karierę, podobno tylko Charles Dickens zorientował się, że napisała je kobieta i przesłał autorce list z gratulacjami. Powieści, które pisała Mary, zapewniły jej stabilizację finansową. Za Miasteczko Middlemarch otrzymała dziesięć tysięcy funtów. Znaczy te kwoty zależnie od źródeł trochę się różnią, ale było to coś w okolicy dziesięciu tysięcy funtów. Ogromna kwota. I podobno wspierała finansowo swojego męża, to znaczy męża, nie męża, jak również jego żonę, ponieważ George przez cały czas płacił alimenty na nią i na dzieci, pomimo tego, że tylko trójka była jego. Zmarł w tysiąc dziewięćset osiemset Wiedziałam, że w końcu do tego dojdzie. Zmarł w tysiąc osiemset siedemdziesiątym ósmym roku i jak możecie się domyśleć, pozostawił Mary w żałobie. Podobno przez kilka miesięcy z nikim się nie kontaktowała i dopiero zaczęła się spotykać z Johnem Walterem Crossem, który był doradcą finansowym i bankierem jej męża.
Johnowi zmarła mama i to właśnie ich połączyło. Wzięli ślub szóstego maja tysiąc osiemset osiemdziesiątego roku i jeżeli wam się wydaje, że tym razem wszyscy byli zadowoleni, że wyszła za mąż, to nie. Duża ilość ich znajomych, jak również opinia publiczna była tym oburzona. Wtedy podobno wszyscy byli pod wrażeniem królowej Wiktorii, która w żałobie po mężu była pięćdziesiąt lat i to najwyraźniej uznawano za odpowiedni okres. W każdym razie Mary razem z Johnem wyjeżdżają z Londynu w podróż po Włoszech, także jak widzicie, jak tylko zaczynała poważny związek, to od razu musiała gdzieś daleko jechać z Londynu. Wracają do Londynu i niestety Mary niedługo była w związku małżeńskim, ponieważ zmarła dwudziestego drugiego grudnia tego samego roku. To już by było na tyle. Mam nadzieję, że ten odcinek Wam się podobał. Napiszcie, co myślicie o nowym formacie. Pamiętajcie o kciukach w górę, pamiętajcie o komentarzach i do zobaczenia w kolejnym filmie.